Tak, jedziemy dalej. No to bitewka. Zobaczymy, co nam się tutaj uda ustrzelić. Tam prawdopodobnie stoją niszczyciele. To jest do przewidzenia. Tamtędy jadą prawdopodobnie czołgi, więc wjeżdżamy sobie tu na szczyt. Fajne miejsce i pukamy sobie o w ten tutaj zagajnik. Mata jest ta. Wiem, że to lubicie. Na 90% mogłem coś trafić. O, jeszcze nie tylko ja strzelam. <laughs> Sojusznik plutonowy Robert. Pozdrawiamy Roberta Plutonowego. Łup, nad głową. Roberta Plutonowego pozdrawiamy. Może będzie oglądał ten film. Będzie mi bardzo miło. Jedziemy w miasto, ale naszą flankę z drugiej strony nikt nie zabezpiecza. A tu kto pojechał? Uuu, słuchajcie, bita z nędzą. Się zastanawiam, czy się nie wrócić. Takiej bidy z nędzą to ja nie lubię. Nie lubimy takiej bidy z nędzą. O, wykryłem start. O, mam cię. Nie trafiłem. Ajaj, to oczywiście. Najpierw pestka, później żarówka. Masz. Szczęście udało mi się coś odbić, zamiast wszystko przyjąć. Ale jak to się dzieje, że najpierw obrywam, a później widzę, że mnie widzą? O ty gadzie. O tak, Amorak, o tak. Słuchajcie, ja stąd <clears throat> jadę se stąd ratować bazę. Tak chyba będzie najlepiej, najbezpieczniej. Save the base, save the base. Teraz everybody muszą wracać. Oberwałem, naobrywałem się, nie wiem za co. Nikomu jeszcze nic nie zrobiłem, a już naobrywałem. Całe życie mi zabrali. Nie ma się co wychylać, jak my nie widzimy nikogo, a inni widzą nas, nie? Nie lubię, jak krzaki stoją, zasłaniają. Trzeba sobie znaleźć taką, o, pozycję, żeby nie zasłaniały. Po gąskach najlepiej, ale... O tak! Właśnie o to chodziło. 1120 punktów uszkodzeń zarobione. O, tam są ci, co do mnie strzelali. Zobaczcie, jak karma pięknie wraca, nie? Karma wraca. Standard B do mnie, a ja mam Amoraka jeszcze rozwalonego. Karma wraca. Karma wraca. No, pokaż dziuba.
Nie trafiłem. Szkodnik, no. Powinienem trafić. Ten za budynkiem stoi, za izbą przyjęć. <laughs> Jest izba przyjęć. T95 tam gdzieś jest jeszcze. Oj, sojusznika mi zniszczyli. Nie ma nam kto tak oświecić teraz tam w tym miejscu. O, jest tutaj. Potrzebny ostrzał na to. Widzicie tutaj ten włas? Pod warunkiem, że trafimy w ogóle. Ups. Właśnie, właśnie. Możemy naprawić Amoraka. Hurra. Artyleria. Uwielbiam te czołgi, którym nigdy nic nie można zrobić, bo stoją zawsze na samym szarym końcu mapy. Mamy pestkę, mamy przeładowaną. O, wy jesteś. W ziemniak trafiłem. Hello. Dobra, przełożymy sobie ostrą amunicję, bo tymi ślepakami to se w T95 mogę naszą uwagę na ule, bo tu miodek produkują. <laughs> Udes to tam pikuś, no ale tego... A czym tak wolno jedziemy? Ach, kierownik nie żyje. Dowcipów nie opowiadają, bo kliknąłem do Plutona, a ten mod, z tego co zauważyłem, nie współgra. No widzicie, goldy wchodzą, tak. Goldy wchodzą. Ja nie chcę się wychylać od razu, żeby mnie... Ona się u nich pod bazą. Pytanie, czy oni będą się bronić, czy oni będą się bronić, czy oni będą... Jeszcze jedną pestkę mam. Nie przebity. Szkoda. Szkoda, mogłem mieć fraga. <clears throat> Ale nie pykło mi. Mamy jedną pestkę. Nie chcę się wychylić pod Defendera. Kochani, nie chcemy się wychylić pod Defendera. Pod cokolwiek jak się wychylę, <laughs> to już nie przeżyję tego. Nawet jakby arta teraz nawet na ślepo strzeliła obłok. O, tu się kolega już się wepchnął. Tam się skleili na czołowe.
Defender tylko został. Koleżka sobie poradził. No i my przejęliśmy kontrolę nad tą bitwą. Słuchajcie. <clears throat> Jedziemy dalej. Przeładowywujemy pociski, bo nam już nie są potrzebne premium pociski. Ostra amunicja nie jest już potrzebna, można walić zwykłymi. T95 jest na tyle twardy, że rzeczywiście no bez pocisków ostrej amunicji się nie poradzi tutaj na niego. Nawet celując we włas widzieliście, że się nawet na pomarańczowo nie chciało świecić. Nie zabierajcie mi go. <laughs> Podzielcie się. Podzielcie się padliną. O, tym to jak rybnie nie umiesz strzelać po 20 HP. Oj, sorry, ziom. Nie widzę go. Stanie jak na środku taka... Nie, tam myślałem, że se fraga zrobię, a tu o. Wracamy do garażu. Wracamy do garażu. A w garażu mamy zwycięstwo na 42 tysiące kredytów. I uzupełniamy sobie to. 2606, czyli te dwa pierwsze strzały, co wjechałem na górkę, też weszły. <laughs> Wychodzi na to, możemy sobie sprawdzić. Tutaj mamy standard B, oberwał, Skoda też oberwała dwa razy. Ciekawe bardzo, dlatego mi oddawał, nie? T95 też dostał dwa razy, T26E4. Nie widziałem takiego czołgu. I light? Wyspotowałem. Ciekawe, ciekawe. 1000 kredytów tylko zarobiłem. Moja wina, bo użyłem amunicji specjalnej, to jest tej goldowej, co wam mówiłem, żeby nie używać jej, bo nie będziecie zarabiać. No właśnie, tak to się kończy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następny. Mam nadzieję, że pomogłem w jakikolwiek sposób. A, właśnie, tam było 500 punktów do zebrania, nie? Pa, wpłynęło mi na konto. Wpłynęło mi na konto, mam milion już na koncie. Przed chwilą było 800 tysięcy, czyli 200 tysięcy dostałem z nagrody za ukończenie tego etapu. O, i 721 już mam nawet do przodu. Za ukończenie piątego etapu jest 200 tysięcy kredytów. Wpadło, dlatego tu już mamy milion. Bardzo fajnie, cieszymy się ogromnie. Tutaj możecie sobie sprawdzić, jak klikniecie sobie Oto i klikniemy sobie wywiad bojowy, to powinniście dostać taką, o, francuskie wyzwanie. Jesteś w połowie, dowódco, super, że jesteś w naszej grupie. I tu macie informację, możecie sobie kliknąć. Teraz jakbym kliknął, prawdopodobnie ten czołg już kosztuje 124 zł z tym upustem, który ja mam. Zapłaciłbym za niego 124 zł. Czy warto? Ja bym jeszcze poczekał. Mamy jeszcze parę dni, pozbierajmy, jeszcze uda nam się zrobić dodatkowe 10, a może nawet 20% mniejszą cenę i dopiero wtedy sobie pomyśleć o zakupie, wydać 50 zł, a nie 120. Myślę, że jest sens. Jest sens przemyśleć to, tym bardziej, że do trzeciego mam jeszcze trochę czasu. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następny. Pozdrawiam Was. Cześć!